Cześć. Dziś na stacji RPG w ramach bizarnego bestiariusza opowiem Wam o przedziwnej aberracji, rzadkim mutancie, który jest przeciwieństwem wampirów, a mianowicie o krwioszczu, zwanym też krwioplujem, a przez niziołków określanym mianem posocznika. To unikalna istota, spotykana nie częściej niż jabbersmoki czy doppelgangery, ale bohaterowie niebezpiecznych przygód mają to szczęście czy pecha, żeby właśnie na unikatowe stwory trafiać. Krwioszcz na pozór wygląda jak dobrze odżywiony człowiek lub halfling. Rumiany, pucułowaty, korpulentny, jakby napęczniały. Dobrze podszywa się pod typowego utuczonego przedstawiciela rasy rozumnej. Z bliska jego skóra jest dobrze ukrwiona, zaczerwieniona i napięta. Kiedy nakłuje, czy natnie się w dowolnym miejscu, może trysnąć krew. Trysnąć z wielką siłą, w wielkiej obfitości i nie przestanie ona bryzgać przez dłuższą chwilę, w zależności od woli krwioszcza, który nad swoją krwią ma pełną kontrolę. Do tego stopnia, że może formować tą krew błyskawicznie w różne kształty i obiekty, sprawiać, że natychmiast zakrzepnie albo rozleje się w wielką, lepką bądź śliską kałużę, a nawet bajoro. Z tej krwawej plamy mogą po bohaterów sięgnąć krwiste macki, związać stopy, zlepić nogi, obalić, obezwładnić. Krew może trysnąć na sufit, a potem przemieścić się wbrew prawom fizyki i spaść w kroplach lub jednym glucie w innym miejscu. Krew ta jakby żyje, posłuszna woli swego nosiciela. Sikająca jucha może oblepić na podobieństwo węża dusiciela. Z krzepnącej krwi posocznik może uformować ostrze, kołek, bicz, pętle albo drobne drzazgi, którymi ciśnie jak nożami. Krew zdusi płomień pochodni, zbije latarnię, zlepi miecz z pochwą błyskawicznie tak, że nie da się dobyć broni czy z niej wystrzelić. Krew krwioszcza jest magiczna, jak można się domyślić. Nie jest łatwopalna ani nie jest kwasem. Może być bardzo lepka lub śliska jak olej i te własności mogą zmieniać się w okamgnieniu. Krew broni swego pana, czy może swoje źródło, krynicę, bo być może tym jest posocznik dla setek litrów krwi, którą wypuszcza i którą nieustannie produkuje. Jakimś nosicielem, źródłem. Mimo to krew jest skończona. Krwioszcz po jakimś czasie oklapnie, schudnie, elastyczna skóra ściągnie się i ukaże się chuda, pobladła sylwetka. Krwiste obiekty po kilku, kilkunastu minutach skruszeją, stracą giętkość czy twardość i rozpadną się. Niektórzy uważają, że krwiopluje, ta nazwa pochodzi stąd, że istota ta może również żygnąć krwią, jak ze szlaucha, pod ciśnieniem tak dużym, że może przewrócić.
A więc, że krwiopluje to odmiana wampirów. Nic bardziej mylnego. Te stwory nie są ze sobą spokrewnione. Posocznik produkuje w sobie olbrzymie ilości dziwnej krwi czy też płynu, który ją przypomina, w miarę normalnie się odżywiając. No, może wykazując przy tym większy apetyt. Krwioszcz krwi nie pije, on ją produkuje w sobie. Żeby to móc robić, zjada wszystko w dużej ilości, w tym rozkładające się, gnijące substancje. Podobno niektóre posoczniki, podobnie jak gule, nie gardzą trupami i można spotkać ich na cmentarzach. Jedna z hipotez utrzymuje, że krwiopluje to ludzie opętani przez demona Khorna, czy pobłogosławieni przez Nurgla. Elfi uczeni twierdzą, że tak naprawdę to, co wypełnia posocznika, to nie jest jego krew, ale rodzaj magicznego, pasożytniczego zaklęcia, tylko manifestującego się w postaci gęstego, cynobrowego płynu. Podobno połknięcie krwi posocznika powoduje zarażenie się plugastwem. Okres inkubacji nie został potwierdzony. Nie wiadomo, jak coś takiego leczyć. Drodzy maesterzy gry, pamiętajcie, że krwiopluj, krwioszcz, posocznik, czując zagrożenie, nie będzie czekał, aż ktoś go zrani. Jeśli nie żygnie w stronę napastnika strumieniem krwi pod ciśnieniem, jeśli nie żygnie, to paznokciem może łatwo naciąć sobie skórę na rękach, formując ostrza, dodatkowe kończyny, tarcze albo całą zbroję z natychmiastowo błyskawicznie krzepnącej krwi. Może naciąć się też na plecach, tworząc w jednej chwili skrzydła ulepione z krzepnącej krwi. Posoka może stać się również liną z hakiem, może przybrać formę sieci, wszystkiego, co jest proste w budowie. Taka istota powinna być zaskoczeniem dla bohaterów. Prawdopodobnie natkną się na nią niespodziewanie. Krwioszcz może przecież być pozornie zupełnie zwyczajnym człowiekiem, szefem pomniejszej szajki, jakimś rzezimieszkiem, karczmarzem, handlarzem. Krew może z niego trysnąć, ale równie dobrze może zachować się zwyczajnie, bo wszystko zależy od woli posocznika i okoliczności. Jeżeli nie będzie chciał się zdradzać ze swoją prawdziwą naturą, to opanuje, albo przynajmniej może spróbować opanować wytrysk krwi z dużą siłą. To można sprawdzić jakimś testem. Zastanówcie się, mistrzowie gry, gdzie, jak i dlaczego postawić taką bestyję na drodze poszukiwaczy przygód. Może niekoniecznie w roli przeciwnika. Posocznikiem może okazać się stronnik drużyny, jej zleceniodawca albo przyjaciel. Może zadaniem bohaterów stanie się odnalezienie lekarstwa na tą przypadłość. Zwłaszcza jeśli zostaną również oni nią zarażeni. I zacznie się odliczanie czasu do momentu, kiedy będzie za późno na uzdrowienie.
Z tą myślą Was żegnam. Dzisiaj krótko i na temat i właśnie ten temat został skończony. Życzę Wam udanych sesji i czytelnych kości. Trzymajcie się i zaglądajcie na stację RPG. Zachęcam do subskrybowania kanału. Tymczasem do usłyszenia. Pa.